Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj będzie takie danie, bo miałam ser biały w lodówce i miałam ziemniaczki. Ziemniaczków, dość dużo osób pisze, żeby pisać składniki. Ja składników pisać nie będę, ale będę się starać na samym początku filmu powiedzieć mniej więcej, co będzie mi potrzebne. Będzie mi potrzebne, to są wczorajsze ziemniaki, tu jest około pół kilograma, 25 deko sera białego tłustego mam. Do tego olej do smażenia będzie potrzebny, do tego będzie jedno jajko potrzebne do ziemniaków, jedno jajko do obtoczenia, 15 deko, tu jest 15? Tak, 15 deko boczku, ewentualnie kiełbaski, co tam macie wędzonką, jedną, dwie cebule zwykłe, bułka tarta i chyba to wszystko. Zobaczymy jeszcze w praniu. Dobra, zaczynamy. Pierw co zrobimy? Pierw, słuchajcie, na patelni sobie zeszklimy ten nasz boczuś. Także na patelnię dam boczuś i pokroję cebulkę. Cebulkę kroimy bardzo drobniutko. Boczuś też by był fajnie właśnie, żeby tak był drobno, drobno pokrojony. Ewentualnie, jeżeli nie macie, tak jak mówiłam, może być cebulka, tylko też bardzo drobno pokrojona. Ja tutaj na patelnię, oj, bo nie widzicie, już widzicie teraz wszystko. Dam troszeczkę takiego smalcu, to jest takiej wędzonej, z wędzonej takiej solonej słoninki. Jest też u mnie przepis na kanale. Dam troszeczkę właśnie, o, żeby tak, żeby nie była sucha patelnia. O. Dobra. Tak. Beatusiu, posłuchaj, <laughs> proponowałaś, jak to się, chyba kopytka leniwe, albo kluski leniwe. Będą na pewno, ale tak mi coś dzisiaj naszło na takie coś takiego jak ruskie pierogi, tylko żeby nie trzeba było <laughs> robić ciasta. A to właśnie tak będzie smakować. Następnym razem, jak tylko będę miała ser, to na pewno będą Te leniwe. Właśnie kluski czy kopytka? Kopytka leniwe chyba. Dobra. Także smażę. A i obieram. Za ten czas sobie pokroję bardzo cieniutko cebulkę i zaraz do Was wracam. Cebulka mi się smaży już z tym boczusiem. Tutaj mam ziemniaczki i biały ser, no i będę tłuczkiem tak to potłukę. Jak mi wyjdzie, tak wyjdzie. Ja uważam, że jak jest taki ser, takie grubsze ma ten, to jest nawet lepiej niż taka paćka. Ale jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że tak, mamy niespodziankę.
Mamy niespodziankę.
Na moim kanale mąż zrobi tak, że będą napisy.
Nie wszystkie filmy, bo to drogi interes, ale niektóre filmy będą dosłownie tłumaczone słowo co do słowa, co mówi Becia.
Ale słowo. To, co ja mówię.
Wynalazłem program, polski program, odpłatny, drogi dosyć, ale jest super.
Tak.
Przekłada mowę na napisy.
I bardzo...
I napisy są takie, że współpracują normalnie z Google, z YouTube'em i można sobie przełączyć na jaki dowolny język, jak to chce.
A bardzo się cieszę z tego, bo osoby głuche i osoby niedosłyszące będą mogły w końcu przeczytać wszystko to, co ja mówię na filmiku.
No.
Wszystko, słowo w słowo. Także jeżeli macie osoby
Na 95%, bo tak wszystkich słów nie wyłapuje program.
Tak. Także jeżeli macie osoby niedosłyszące lub głuche, to polećcie mój kanał, bo fajnie będą mogły gotować i przebywać ze mną w kuchni i wiedzieć, co mówię. Ja dalej robię ziemniaczki. Mój mąż się bierze właśnie za tłumaczenie filmików, a ja do Was wracam za chwilkę. No, wracam do Was powrotem. Już ubiłam. Proszę zobaczyć. A, i chciałam coś powiedzieć. Grażynko, pytałaś się, dlaczego ja dodaję kwasek cytrynowy do ziemniaków, jak gotuję. Właśnie dlatego, żeby na drugi dzień te ziemniaki miały taką jasną, żółciutką barwę, żeby one nie ciemniały. To przy gotowaniu dodaje się kilka kropel kwasku cytrynowego. A ja zawsze gotuję, to są ziemniaki ugotowane wczoraj, bo takie są najlepsze. Można z dzisiejszych, ale wtedy się bardzo źle ciasto po prostu będzie nam się kleić. Dobrze, i teraz tak, tutaj dodam jedno jajko. O.
Dobrze. Dodam tutaj tą cebulkę, ale nie dodam całej. Cebulkę z tym, no, z boczusiem. Te trochę można zostawić do okraszenia później sobie, ale ja będę, albo do, nie, no do okraszenia przede wszystkim. Można by było dać wszystkie, ale nie, ja sobie troszkę zostawię. Tak. I teraz tak, dużo dajemy, no, ze 2 łyżeczki soli. O, raz. Bo ja mało ziemniaki solę. Dlatego dość dużo soli dodam. I pieprzu. Pieprzu dodam białego, też dość sporo. O. Musi być pieprzne. Każdy dodaje sobie do smaku. Gdyby mi się zaczęło kleić, bo teraz będziemy wyrabiać ręką, to dodamy troszkę bułki tartej. Jak zawsze mam bułkę tartą, taką dobrą, kupioną w piekarni. Także ja będę wyrabiać. O. Moje są właśnie ziemniaki suche, bo one były wczoraj gotowane i odkryte stały. I widzicie, i stały odkryte na kuchence. Nawet ich nie chowałam do lodówki, a są bardzo ładne i żółciutkie. Właśnie przez dodanie do gotowania troszkę kwasku. A będzie się fajnie kleić, bo już widzę, także nawet bułki tartej nie będę dodawać, bo już widzę, że będą fajne. Wszystko właśnie zależy też właśnie, jakie macie ziemniaki. Ja tutaj mam te ziemniaki, te czerwone, co ostatnio Wam mówiłam, że kupiłam czerwone ziemniaki. Bardzo fajne są one. I ja teraz spróbuję, czy tu czegoś nie trzeba czasami jeszcze dodać. Uważam, że nie. Pyszne. No i będziemy, ręce umyję i zaraz będziemy formować kotleciki. I już do Was wracam. Tutaj mam bułkę tartą, tu mam takie rozmącone jedno jajko. Widelcem porządnie. Tutaj wleję oleju. Ja nie zapalę teraz gaz. O, tak żeby nam się nie paliły. Ja nawet patelni nie myłam, bo może być po tej cebulce. O, dobra. Tak na 3-4 mm oleju. I będziemy robić teraz takie małe kotleciki.
Pokażę Wam, ile z tej porcji wyszło. O, będziemy robić. Bardzo fajnie się... Właśnie, że jak są wczorajsze ziemniaki, to będą się tak fajnie nam robić. I takich kotleciki. Ja robię takie. Takie jak ja wiem, jak otwór szklanki. O. Tak. Porobię kotlecików, już wiecie jak. I wtedy do Was wezmę i wrócę. Jeszcze trochę. Będziemy obtaczać i smażyć. Wiecie co, chciałam jakiś tani obiad zrobić, ale teraz nie wiem normalnie, co tu zrobić taniego, jak wszystko jest drogie. O, dobra, wracam do Was za chwilę. No już do Was wracam. Już Wam mówię. Takich kotlecików wyszło mi 13. 13 z tej porcji. No i będziemy obtaczać i smażyć. Zaraz zobaczymy, jak tam olej nasz. O, już jest dobry, bo od patyczka idą bąbelki. Więc jest dobry. I będziemy smażyć. Obtaczamy w jajeczku. O, w bułce. O, ładne takie będą, że o. O, i bardzo dobrze. I każdego po kolei. Jedną porcję taką z wami usmażę, żebyście widzieli. Ja zawsze mówię, ja wszystko pokazuję, wszyściuteńko. Na innych kanałach gdzieś tam jest zawsze przeskok filmu. Nie wszystko pokazują, bo przecież śledzę kanały. U mnie macie wszystko od A do Z pokazane. Jak się mi coś nie uda, trudno, to się nie uda. Ja robię tak, jak mówiłam. Jest zazwyczaj wszystko na żywo. Zatrzymuję filmik tylko wtedy, no bo coś może trwać po prostu, no, za długo, prawda? Ubijanie jajek czy tam coś, no po prostu może być za długo, a też nikt nie chce, żeby, a też nie chce, żeby filmik trwał godzinę czasu, no bo kto by go oglądał. O. Tak, także fajne. O. Tak, długo się nie muszą piec, dlatego że ziemniaczki mamy ugotowane, cebulkę mamy podsmażoną z boczkiem. Ser biały można tak jeść, także aby tylko do zarumienienia.
O. I jeszcze jeden mi się zmieści. Oj, widzę, że widzicie, no ja mówię, skończyło mi się jajko, więc będę musiała dobić jeszcze jedno, więc okazuje się, że trzeba zużyć dwa jajka. Dlatego nie chcę na samym początku podawać przepisu, bo nie wiem. O. Tak mi się zdaje po 3-4 minutki z każdej strony. Także ja zaraz do Was wrócę, jak tylko będę przewijać, Boże. Przekładać na drugą stronę. Troszkę Was przybliżę, żebyście widzieli. Żebyście mi do patelni nie wpadli. O. Dobra, widać. I już będziemy... O, jeszcze chcę Was dać, tak żebyście widzieli. Będziemy odwracać. Proszę bardzo, jakie ładniutkie. Gaz nie za duży. O. Bo spiec ich wcale nie musimy. Ale mówię Wam, jak pachnie. I ja właśnie albo właśnie tą cebulką z boczusiem, albo ja uważam śmietaną taką kwaskową, o, gęstą. A jeszcze jakby ktoś miał swojską śmietanę, to już w ogóle. Zaraz wracam, jak będę wyciągać. No i będziemy już wyciągać na talerz z ręcznikiem, żeby one nam obciekły. O. Albo na kratkę jakąś. O. O, piękne. Tak. I ja będę smażyć następne. Jak usmażę wszystkie, to do Was wrócę. Wracam już do Was z powrotem. Wszystkie usmażyłam. Wyglądają bardzo apetycznie. To akurat dałam na takiej kratce. O, proszę zobaczyć.
I smakują, łaj, bo spadają mi. Łaj, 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 łaj. O. W smaku zaręczam Wam, że są bardzo dobre. Troszkę przestygną. Poleję sobie śmietaną. Na śmietanę można dać jeszcze szczypiorek. Ewentualnie właśnie cebulką. Tam co zostało też można dać. I myślę, że to chyba no niedrogi taki obiad. I bardzo smaczny, także wiecie, ile z tej porcji wyszło, czy Wam potrzeba więcej, czy mniej. I tak jak zawsze mówię, jak się Wam przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę, o suba i do zobaczenia na następnym jakimś moim filmiku. Pa, pa!